Dobra, cóż, Morty, za godzinę masz być w łóżku. Nie siedź znów całą noc. Jest dobrze, może się uda. Myślę, że możemy być rodziną. A teraz, Beth, jeśli chcesz mnie, to ja chętnie miałbym ciebie.
A wiesz co? Zgoda.
Rany Julek, Rick! Nie wiedziałem, że łażąc z tobą staję się mądrzejszy.
Szczerze mówiąc, Morty, to nie. Tymczasowa superinteligencja to efekt uboczny rozpuszczających się mega nasion w twojej odbytnicy.
Ojej!
Tak, i kiedy te skutki miną, to stracisz większość zdolności motorycznych, jak również stracisz większość funkcji mózgowych na 72 godziny, Morty. Zaczynając od mniej więcej teraz.
Ojej, o rany!
Wybacz mi, Morty, to jest porażka. Tak naprawdę jesteś tak durny, jak mówili. Ja potrzebowałem tych nasion bardzo, lecz musiałem je poświęcić, by rodzice się odczepili. Więc będziemy musieli zdobyć ich więcej. A potem będziemy mieli jeszcze inne przygody, Morty. Ale będziesz musiał o nich milczeć, Morty. Ponieważ świat jest pełen idiotów, którzy nie rozumieją, co jest ważne. I rozszarpaliby nas, Morty. Lecz jeśli będziesz ze mną, dokonam wielkich rzeczy, Morty. A ty będziesz ich częścią i będziemy razem biegać, Morty. I dokonywać niesamowitych rzeczy.